Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś, jak co tydzień, będziemy kontynuować naszą serię z openingu kart Pokemon. A otwieranym przez nas dziś produktem będą te trzy fantastyczne blistery z najnowszego setu Paldean Fates. Jak w każdym materiale pragnę zaznaczyć, że ja swoje produkty kupuję w sklepie zgrani kropka p l, więc jeśli wy poszukujecie oryginalnych kart Pokemon dla siebie, to koniecznie odwiedźcie ich stronę, link macie w opisie tego materiału. W przypadku tych blisterów nie ma chyba zbyt dużej filozofii, ponieważ w każdym znajdziemy jedną kartę promocyjną z Shiny Pokemonem, jedną naklejkę i trzy boostery, więc skoro to zostało przedstawione, to ja zabieram się za ich rozpieczętowanie. Ciekawostką jest to, że w każdym z blisterów znalazłem jeszcze kod do Pokemon T C G Live. Nie pamiętam, czy w starszych boosterach one się pojawiały, mogę być w błędzie, ale generalnie zaskoczyło mnie to troszeczkę. I mamy te trzy karty promocyjne, przedstawię je wam teraz. Ja nie będę czytał nazw tych Pokemonów, ponieważ ich nie kojarzę, a mam takie małe literki na monitorze i tego nie widzę. Mamy trzy psy, każdy jest w wersji Shiny i do tego dostaliśmy również po jednej naklejce. Ja sobie te pieski tutaj zostawię i zobaczymy, który blister wydropi nam najlepiej. No i chyba generalnie zapowiada się na to, że za tydzień otworzymy sobie puszki, moi drodzy, ponieważ nowe produkty będą wydawane z tego setu. Ja oczywiście kasztan jeszcze nie zakupiłem albumu, yy, więc jestem w plecy, będę musiał je na razie tak przechowywać. Pierwszy kodzik dla mnie, jedna energia do przodu, niech będzie psychiczna. No zobaczymy, co te blistery mają do zaoferowania. Jaki ładny Magmar, ale super, strasznie mi się podoba, świetna grafika. Mamy tutaj tego Pokemona, nie wiem, on jest posmarowany musztardą. I mamy Huntera. W poprzednim odcinku, gdzie otwieraliśmy E T B, wylosowałem Gastly'ego i Gengara. Świetne grafiki i Hunter nas nie rozczarował. Bardzo mi się podoba. Możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie a propos tej pracy graficznej. Mamy mister Mima Juniora, no jest i ten Gengar. No dla mnie fantastyczna grafika. Szkoda, że na przykład taki Gengar na takiej grafice nie występuje na przykład w Fullarcie. Byłoby fenomenalnie. A tymczasem mamy Nestbola, mamy naszego nietoperka i zobaczmy, pierwszy Holo Reverse Tandemausa. Mamy drugi Holo Reverse Kirili i ostatnią kartą jest, moi drodzy, mamy kartę trenera i jest nim sędzia, Judge. Super, nie miałem tej karty w swojej kolekcji, no tak naprawdę jest bardzo duża pula kart do wyciągnięcia, więc wielu nam brakuje, więc myślę, że szansa na trafienie powtórki jest niewielka. Wy oczywiście standardowo macie cenę na dole. Bardzo przyjemny dropik z pierwszej paczki. Zobaczymy, czy z tego naszego trójpaka, tego naszego blistera jeszcze coś poza tym poleci. No to teraz wleci nam ten Shiny Pikachu z innego blisterka. Zobaczymy.
A ja jestem pełen optymizmu co do tego setu. Naprawdę ładne karty, bardzo mi się podobają. I moi drodzy, możecie się mnie zapytać, ale Thanatos, ty grasz w tego Palworlda, przecież to jest e, przekleństwo Pokemonów. Uwielbiam oba te tytuły i świetnie się przy nich bawię, zarówno Pokemony, ale tylko karciankę, bo gra niestety nie spełnia moich oczekiwań. Ym, ale to może kiedyś zrobię o tym oddzielny materiał, dlaczego według mnie Palworld lepiej przebija się niż Pokemony. Tymczasem elektryczna energia. W Palworldzie jest tak, jeśli chodzi o grę, że twórcy słuchają graczy i spełniają ich oczekiwania, a niestety nie wszystkie gry... Powiem tak, większość gier idzie w odwrotnym kierunku. Dobra, zobaczmy, bo doszliśmy do Holo Reversów, mamy Scraggy'ego, drugim Holo Reversem jest ta ośmiorniczka i ostatnią kartą jest, no moi drodzy, Paldean Students. No mamy dzisiaj farta, dropią nam te pierwsze paczki jak szalone. Mam nadzieję, że to nie są ostatnie dropy tego odcinka. W ogóle dowiedziałem się, że ta karta Paldean Student wychodzi, a tak naprawdę jest zaprezentowana w dwóch wariantach w tym secie. Ja ten pierwszy miałem, a dziś losujemy drugi. Z tego co wiem, to ten jest chyba odrobinę tańszy, tamten jest droższy, ale ja już posiadam w takim razie dwa w swojej kolekcji. No to zobaczmy, czy trzeci blisterek też nas obdaruje w pierwszej paczce. Zobaczymy, ale nie bądźmy zbyt zachłanni. Ja już jestem generalnie zadowolony z tych karcioch, które nam wypadły, ale jakiś Pokemon też nam by się przydał, bo na razie mamy samych ludzików, że tak się wyrażę. Karta do przodu, niech będzie ognista energia. Nope. I lecimy. Mamy Executa, Charcadeta, Raltsa, mamy naszego dinozaura, dinozaura Ultrabola, świnkę, mamy Lanturna, mamy Ceruledge'a w wersji Holo Reverse, bardzo przyjemna graficzka. Zobaczmy sobie, czy coś jest pod drugą kartą. Jest nim ponownie Scraggy w Holo Reversie i ostatnią kartą jest Hitrotom w wersji Holo. No to jedna trzecia openingu za nami, lecimy z powrotem od pierwszego blistera, zaczynamy. Będziemy tak sobie po jednym brać. Na razie wynik remisowy. Zobaczymy, czy to się zmieni. Ojejku, jakieś chrypy dostałem. Dobra, pyk, paczka na bok, kodzik dla was, drodzy widzowie. Hop do góry nogami, teraz macie cyk. I lecimy. Niech będzie teraz wodna energia. O, pyk, nope, roślinna. I mamy trener, Natu, Rare Candy, mamy Cottona, Primeape, też bardzo ładna grafika, Whimsicott, Whimsicott chyba tak, Scruffy. Uuu, mamy naszą ewolucję dinozaura w wersji Shiny, pierwszy shiniaczek. Jezu, zapomniałem, że te Shiny występują w ogóle, nie wiem dlaczego mi to wyleciało z głowy. Bardzo fajnie. Spróbujmy teraz przeczytać wspólnie tą nazwę. Arct... Arctibax. O tak, przepraszam, jeśli się pomyliłem, to ja kojarzę tego Pokemona, ale nigdy go nie używałem. Wiem, że on ma jeszcze trzecią ewolucję, w taką Giga Godzillę lodową ewoluuje, więc fajnie, szajniaczek na odcinku. Zobaczmy, czy to jest ostatni drop.
E, mamy jeszcze mm, Holo Reversa, naszego nietoperka i ostatnią kartą jest Annihilape w wersji holograficznej. Niestety centering na naszym Dinusiu jest niezadowalający, no troszeczkę zniesiony, no ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. A tymczasem, drodzy widzowie, chyba kodzik dla mnie, tak mi się przynajmniej wydaje, energia do przodu niech będzie walcząca. Jeee, o je, Fnafi, jaka ładna urocza grafika, świetna karta. D D N, no widzę, że same urocze Pokemony, Noibat. No zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Bije urok z tych kart. Mamy plecak, czy Whimsicott, dobra. Mamy Numela w wersji Holo Reverse. Mamy Natu i ostatnią kartą w tej paczce jest Exeggutor w wersji Holo. Nic specjalnego z tej paczki, zatem jedziemy dalej. No z tego blistera by nam się coś przydało, ponieważ tutaj jeszcze nic nie trafiliśmy. Czyżby to miało być przełamanie tego blisterka? Zaraz sprawdzimy. Paczka na bok, jak zwykle robię śmietnik, kodzik dla was. Pyk. Wyrzucamy. I tak, karta do przodu, niech będzie teraz Dark. Nope. I lecimy. Ralts, Toedscool, chyba tak to się czyta, Woobat. Fnafi, świetny jest ten Fnafi, bardzo mi się podoba. Mamy tutaj jakiś gen-, generator, yy, Charmeleon. Mamy Raichu na Holo Reversie, numero uno. Mamy Laprasa na Holo Reversie i ostatnią kartą jest, moi drodzy, Fortress E X. Bardzo ładna karta, spoko dropik, nie miałem go, pewnie cena nie jest zbyt wysoka, standardowo spójrzcie na dół. No cóż, drop jak drop, zaliczamy, ale oczekiwaliśmy chyba czegoś więcej. No to zostało nam po jednej paczuszce, zobaczmy, co się w nich kryje. Oj, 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 fajnie by było jeszcze coś dostać, ale i tak nie jest źle, nie jest źle, drodzy widzowie, na to, co dostaliśmy, to ja jestem zadowolony. Energia niech będzie psychiczna. Jest, ale ostatnio jak zgadłem, to nic nie dostaliśmy. Pikachu, Fnafi, ten Pikachu mógłby nam wypaść w wersji Shiny. Nie obraziłbym się na pewno. Charmeleon. Mamy jakiś tutaj atak. Jest Wigglytuff w wersji holograficznej. Bardzo przyjemna karta. Bardzo lubię tego Pokemona. Może nie grałem z nim zbyt dużo w swoich rozgrywkach, ale na pewno używałem jego umiejętności Sing, czyli śpiewanie, bo była to bardzo przydatna umiejętność do łapania Pokemonów, ponieważ uśpiony Pokemon miał dużo większy catch rate, co ułatwiało po prostu łapanie, więc fajnie, że wpadł nam ten shiniaczek i ma dużo lepszy centering niż nasz koleżka. To z tej paczki dwa shiniaki nam poleciały, no spoko. Zobaczmy, czy to jest ostatni drop, ponieważ mamy jeszcze kaktusa na Holo Reversie i ostatnią kartą jest ponownie Annihilape w wersji holograficznej.
No to widzę, że pies w musztardzie <laughs> przeszedł nam na prowadzenie. Trzy paczki, trzy dropy, dwa szajniaki, jedna karta trenera. Dość solidnie jak na blister, jeszcze chyba taki mi się nigdy nie zdarzył. Tymczasem kodzik dla was, drodzy widzowie, wyrzucamy. Energia niech będzie wodna. Nope. I lecimy. Cotton, Pineco, Numel. Mamy kaktusa, z pełnię księżyca, kartę trenera, Donphana. Mamy Starmie w wersji Shiny. No sypie, kurczę, co się dzieje z tymi boosterami? One jakieś zaczarowane są. Naprawdę bardzo przyjemna Starmie. Kolejny Pokemon, którym nigdy nie grałem. Jakoś ta gwiazdka nigdy mnie nie zachęcała, a to, że miała ją Misty w swojej drużynie, za którą tak średnio przypadałem, bo ona była taką naczelną marudą, nie przekonywała mnie do siebie ta, ta, ta postać, ta istota, ale spoko, fajnie, że wypadł w wersji Shiny, nie miałem go. Zobaczmy, czy jest coś jeszcze, ja go sobie tutaj odłożę na dół. Mamy po raz kolejny naszego Netoperka w wersji Holo Reverse i ostatnią kartą po raz trzeci na dzisiejszym odcinku jest Annihilape w wersji holograficznej. No i dobra, lecimy z tym ostatni boosterek. Last Pack Magic. No tutaj tylko ten Fortress E X poleciał, więc mogłoby coś sypnąć. Kodzik na bok, pyk, jedna do przodu, ognista energia, hop, Psychic. No i lecimy. Mamy naszego psa, Chinchu, Nietoperka, Scraggy'ego, Wioskę, Lanturna. Mamy znowu tą pełnię księżyca. Mamy Pineco na Holo Reverse. Mamy naszą ośmiorniczkę, ją chyba dzisiaj też trafiliśmy na Holo Reverse. I ostatnią kartą na dzisiejszym openingu jest, moi drodzy, Armarouge w wersji Holo. No to tak chyba jak ustawiłem, tutaj mamy naszego pieska w musztardzie, on wygrał naszą konkurencję trzy dropy, zaraz je przeanalizujemy i następnie tutaj mamy tego z dwoma dropami i nasz złoty ze świeczką na głowie, jeden tylko dropik z paczek. Ale jeśli chodzi o podsumowanie, to powiem wam, drodzy widzowie, że naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, naprawdę solidna ilość dropów i zaczniemy sobie od tych właśnie kart promocyjnych, czyli piesek numer jeden, piesek numer dwa i piesek numer trzy. Potem mamy naszego tutaj Fortressa E X, następnie mieliśmy serię Shiny, czyli po kolei były nimi Starmie, Wigglytuff i nasz Dinozaur i na końcu dwie karty trenera, czyli Sędzia i Paldean Students. Myślę, że nie mamy na co narzekać, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce i subie, naprawdę pomaga to mojemu kanałowi. Dajcie znać, co sądzicie o dropach. Zapraszam was na stronę zgrani kropka p l i standardowo życzę wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał, i do zobaczenia w nadchodzących filmach. Trzymajcie się ciepło. Yo!